Rafał, cisnę do tego portu, co?
No to idź, no przecież ja ci za rękę nie będę trzymał.
Nie, wiem! Ja tylko ci mówię, gdzie potem będziesz mój zwłok musiał szukać. Żebyś po prostu wiedział. Sikierka w dłoń. O, mam beczkę. Pokaż, kotku, co masz w środku. Ej, coś tu było i znikło.
Drewno.
Ja no tobie tego nie zobaczę, nie? O.
Nie.
Metalowe ostrze, Rafał.
Bierz wszystko, nie pytaj się.
No przecież biorę. A ty kazałeś mi wyrzucać, to co, bierz wszystko i nie pytaj się.
Jak tak masz co chwilę się pytać?
No jak mam co chwila wyrzucać?
Mówić pewnie co, jak, gdzie, jak. No to nie wyrzucaj.
Stary, ja dopiero poznaję tą grę, to się pytam, nie?
Spoko.
Tam jakaś dziura jest, co to jest?
15:51 jest.
ZW?
Jakiś statek, jakaś barka?
Może tratwa.
Jestem na statku. No, nic nie ma chyba. Nie, tu nic nie ma.
Kurwa, Rafał pewnie ma zajęty i nie mogę zobaczyć teraz, kurwa, na jakim serwerze jest.
Nie, Rafał jest offline. Znaczy online.
On ma pewnie zajęty włączony, dlatego nie można nic, kurwa, nawet zobaczyć, na jakim serwerze jest.
Mówicie, że jest online.
Ale jak ma zajęty, to też tak pokazuje.
No. Ty, jak ja stąd wyjdę? No dobra, chyba tędy. Mamy drabinę. Nikogo nie ma. Dun, dun, dun. Gdzie są jakieś beczunie jeszcze? Bardzo chciałbym jakieś beczunie dorwać. Rafał, na tym porcie nie za wiele jest, co? Byłeś tu, byłeś, nie?
No, nie.
Pierdolę tego raz.
To znajdź kaczor ty serwer, a my dołączymy i tyle.
<laughs>
Kurwa, jak ja rozumiesz, że nawet serwera żadnego mi nie chce wyszukać.
To masz coś zdupcone.
Nie wiem, co jest kurwa. Wczoraj miałem to samo przez chwilę.
W tym dźwigu nic nie będzie, Rafał, nie?
Gdzie?
Na tym dźwigu dużym.
Bo nawet się nie da wejść, ale nie wiem.
Da się chyba.
Kurwa, SP gra na serwerze razy 10 tysięcy.
SP gra wrasta?
No, sorry, razy 100 tysięcy.
Tylko te SA muszę mu potem wysłać. Rafał, przypomnij mi. O, mam beczkę.
Wysłać mu?
Tak, wyślij mu, no. Tylko napisz mu, żeby on nikomu nie podawać.
Spoko.
I po sikierze. Sprężyna, Rafał. Bierę.
Wiesz, bo to do broni jest potrzebne.
Hasło jakie było?
Rafał, napisz mu na ten, bo ja nagrywam. Na Steamie. Rafał, jestem przy biomie tym zimowym. Tu są beczki.
Albo dobra, nie pisz, zaraz to sprawdzę.
Zestaw do szycia.
Czy nie sprawdzę.
Pigułki antyradiacyjne. Batonik zbożowy.
Dobra, wysłałem mu.
Okej, dzięki. Lina.
Wiem, Rafał, już mu wysłałem.
I tu jeszcze.
Kurwa, śmigłowiec leci, ja pierdolę.
Ropę i paliwo. Ty, mam się chować?
No jasne, że tak.
Nie chowaj się, wsadź ten ciuchy do ekwipunku i tego z pierwszego dolnego paska bronię daj do ekwipunku. I nie będzie do ciebie strzelał.
A ja nie słyszę żadnego helikoptera.
I nie będzie do ciebie wtedy strzelał.
Dobra, coś słyszę. Ale ja nie mam gdzie schować. Ja mam tutaj pełno staffu.
To wyrzuć na ziemię na chwilę, jak będzie leciał do ciebie.
Cio.
Nie masz tam jakiegoś budynku, schowaj się do budynku.
Cio, batonik zjadłem. A dynię też mam z głowy ściągnąć?
Wszystko.
Nie no, nie wiem, chyba nie. To już wszystko zdejmij tyle no.
Dobra. I na golasa mam chodzić?
Tak.
No, jak będzie leciał do ciebie. Bo chyba masz tam minimapę, co?
No to dobra, lecę na golasa. To ja go słyszę, ale on nie widzę go. Na mapie go nie ma.
On gdzieś tam jest. Tylko że ja teraz nie wiem, gdzie on do Rafała iść. Zachciało mi się zwiedzać port. Ja widzę go, nad górką jest. A on mnie też widzi? Będzie leciał do mnie, czy co?
Mhm.
Raczej tak.
A tu beczka jest, nawet nie jedna. Poleciał gdzieś w piździec. Czemu go na mapie nie widzę? Biera sikierę do łapy. I rozwalam te beczki. Fragment metalu. On tam gdzieś było, już go nie widzę. Lina. Kurde, kurde, szybko. To se zjem. Odkładam sikierę. To mi zrobisz. Już go nie widzę. Ty, Rafał, ja tu mam jakiegoś jelenia.
Próbuj go zabić.
To go zabij.
No tak, tylko że helikopter gdzieś tu jest. To jak mam go zabić?
Nie wiem.
Ale jak helikoptera na mapie nie widzisz, no to on jest daleko.
No nie, ja go słyszę coraz bliżej.
No słychać, no to słychać zawsze go słyszysz.
Dobra,
Ale on jest daleko.
spróbuję zabić. Wow, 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 jest gdzieś nade mną!
Strzela do ciebie?
Nie! Stary przeleciał 5 metrów.
<laughs> Kurwa.
Jo, ale na mapie go nie widzę. Nie widzę go.
A co, nie zabrał cię ze sobą?
No bo nie zobaczysz go na mapie.
Stary zakręca, ale w moją stronę.
Nie pokazał ci na mapie?
Przeleciał nade mną.
Może tutaj na tym serwerze nie zabija, jak nie masz broni czy coś?
Ale ja schowałem broń do paska, tak jak mówił Kaczor.
Nie wiem. Aha, to jak pusty jesteś, to nie.
Ja. Ale krąży tu jak jakiś krążownik. A on strzela, czy bomby rzuca, czy co?
Strzela rakiety. Wszystko.
No i kurde, jeleń mi uciekł. Poleciał gdzieś w pizdu.
Toż to była za akcja. Gdzie ten jeleń? No, jak go na mapie nie widzisz, to jest daleko. Druga bezcenna porada kaczki, kaczora w ciągu pół 15 minut.
No bo myślałem, na większości serwerach, na tej minimapce albo na mapie to powinno ci pokazywać.
<laughs> Stary.
Tu nie ma nic, żadnej mapki.
Tu są znowu, Rafał, skrzynki i te.
Aha, no to chyba, że tak.
Stary, mam laptopa. Komputer namierzający.
To wejdź sobie na Facebooka.
Ale ja nie mam co wyrzucić, Rafał, jestem pełny. I tu są skrzynki, znaczy te beczki jeszcze.
A masz puszki po jedzeniu?
Nie mam nic. Kolejna sprężyna.
Te maszyny do szycia wypieprz, nie wiem.
Nie, nic nie wypieprzam. Na pasek to dałem. Tylko nie wiem, gdzie ty jesteś teraz.
Ja kamień cały czas zbieram.
A jest jakaś baza już w tej twojej rozgwiazdzie? Znaczy ten skrzynka do wrzucania?
Nie wiem, po co skrzynkę stawiać, jak nie ma drzwi?
No to czemu nie robisz drzwi?
A po co mam robić drzwi, jak mi rozpieprzą te drewniane ściany? No to bez sensu.
No to co, mam se chodzić z tym cały czas? Tu jest milion beczek, już trzecie beczki, beczkowisko opuściłem.
One nie znikną, nie bój się.
Ale ja do nich nie wrócę już, <laughs> bo nie dam rady. Kolejne beczki widzę. Ale nie widzę rozgwiazdy. Dynia. Dynia. Kukurydzen. No i ja je wyrzucam, bo nie mieszczę. Ten helikopter dalej gdzieś tam loto. Stary, ja nie wiem, gdzie jest ta twoja rozgwiazda. Kolejne beczki. Batoniki. Zjem sobie, chociaż jestem pełny, chociaż nie wiem po co, ale se zjem. Czemu nie? Helikopter gdzieś tu lata jeszcze.
Wiem.
Stary, kolejny, ja mam beczkowisko za beczkowiskiem. O, kolejne skrzynki. Co w niej jest? Sprężyna. Bieremy. Rafał, o, widzę twoją barozgwiazdę. Tak jest. Jesteś, Rafał, gdzieś koło bazy?
Nie.
Mam rozgwiazdę. Jeee.
Zrobię ściany już betonowe? Znaczy fundamenty? Tak. Dobra, znalazłem rozgwiazdę. To ja tu się wejść nie da. Co żeś to zrobił?
Weź się te ściany rozwal. Bo ja to zrobiłem, żeby przed śmigłowcem się schować.
Mhm. To ja sobie dam dynię na łeb. Ten helikopter gdzieś tu cały czas lata. No ale po co ja tu wchodzę, jak nie ma żadnej skrzynki? Jak to wypieprzę na ziemię, to i tak zniknie za chwilę, tak? Czy nie zniknie, Rafał?
Nie wiem, po jakim to czasie znika. Nigdy nic na ziemi tak nie wywalałem.
Stary, ja mam... No pełne, jestem pełny. No. Nie ma co pieprzyć, jestem pełniutki. Zobaczymy, co ja tu mogę skraftować. A ja mogę tutaj też budować? Jestem dodany do tego, do deka? <laughs>
Zaraz przyjdę, to ogarniemy.
Dobra.
Masz młotek, ulepszaj te ściany, jak masz już ten.
Budowlany młotek?
Tak.
On był w Tolsach, nie? Craft. No ale co mam wyrzucić? Dynię wyrzucę. Czy tam coś. Dun, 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 dun. Takie coś niebieskie mi wyszło na ścianie.
Klikasz prawym i wybierasz, z czego chcesz ulepszyć, z kamienia czy drewna.
Aha. Dobra. Ulepsz z kamienia, nie? No i nie da rady. Z drewna tylko zrobiłem. Kto to? Kto to? To ty? <laughs> Ja mam drewno tylko, Rafał. Chcesz drewno, ci rzucę, bo kamieniomą... Nie, nie mam kamienia chyba. Mam rudę metalu.
Kurwa już. Też nie. A skąd, czemu nie masz kamienia? Miałeś przecież.
160, 163, wyrzuciłem ci. No i nie mam więcej.
Kurwa, po chuja to ulepszyłem. Dobra, nieważne.
<laughs> Iść po kamień?
No, przyda się.
Masz coś miejsca? Potrzebujesz sprężyny albo ten, nie wiem, nici, laptopa.
Czekaj, zaraz skrzynkę postawię.
No, to fajnie, dobra. Liny mam 4.
14 sekund.
Cokolwiek byś postawił, bo ja wrócę po tamte skrzynki wszystkie. Ty, tą skrzynkę gdzieś tu w krzokach schowaj. Nie? No co? Może przyjdzie jakiś półułomek i nie kapnie się.
Dobra, chowaj.
A, żeś zrobił. Na środku skrzynkę postawił. Ile mam paliwa? 37, stary. Nie wiem, co ci będzie potrzebne.
Ty, ten, Bora, tam siodło jak znajdziesz, to możesz na koniec pojeździć.
Dziękuję. Zostawię tego konia tobie. Rafał, daję ci wszystko, co może ci być potrzebne. I masz dynię na łeb.
Ale ci mówię, ten koń szybko jeździ. Ujedziesz go i...
Słyszysz helikopter, Rafale?
Tak.
Dobra, to ja cisnę po tamte beczki. Kurde, gdzie to było? <laughs> Chyba tam. Ja zaś tam, gdzie helikopter.
Dobra, ja ze dwóch, bo nie wytrzymam z tym Steamem.
Coś słyszałem tam w oddali. Dobra. No, widzę te beczunie pierwsze. Ten helikopter gdzieś tu blisko jest. Metalowe ostrze. Mam chyba znowu ten zamek do pistoletu. Tak, do broni półautomatycznej. Ty, mam znaki drogowe.
Przydadzą się do zbroi.
Ja idę zawsze tam na górę, bo mi się wydaje, że tam ktoś bazę postawił. Idę tam, gdzie jeszcze mnie nie było.
Co, chcesz rajdować?
Mhm, za pomocą siekierka.
No, kilo, parę kilofów i do dzieła.
Nie wiem, jakiś kwadrat, co to jest? Sześcian? Szkoda, że na mapie się nie widać, gdzie jesteśmy, Rafał, nie?
No.
No, tutaj, Rafał, ktoś coś budował. Ten, tu jest ta osłona taka, wiesz. Tam jest kolejna osłona.
Ale bazy nie widzę. Helikopteru też już nie słyszę. Idę po te beczki dalsze.
Ostatni raz wchodzę do grasa. Jak będzie znów coś się bało, to usuwam całkowicie go z kompa.
O, proszę bardzo, beczunie. Paliwko. Plandeka. Zestaw krawiecki. I kolejne znaki. Już 6 mam. I plandeka. I fragment metalu. Dobrze mówię? No. Gdzieś tu beczki jeszcze były. Gdzie te beczunie zostawiłem? Tędy chyba szedłem, dobra, widzę. A tam jakaś dupna wieża, Rafał, w oddali jest. Taka latarnia jakby, nie?
Dobra, powiedzcie mi jeszcze raz, jak się to serwer nazywał?
No dobrze, Rafał ci napisał.
Nie napisał mi. Chyba. Nie.
Czekaj.
Lina. Ty, oszukali mnie. W tej beczce nic nie było. Możliwe takie coś, Rafał, jest?
Możliwe.
Nie, nie, plandeka, dobra.
To niemożliwe.
Kolejne znaki, ziomuś. Już ich mam 9. Mam ten strój tego kiblonurka.
Przeciw ten promieniowania.
No, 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 chyba.
To on jest potrzebny.
Jakoś tak, mniej więcej. Dokładnie nie wiem, jak tam pisałem.
Kolejne beczunie. Ty, zapadło mi się to pod ziemię, co jest grane? Ty, beczka z szokami mi się zapadła pod ziemię. Na moich oczach.
No bo wszystko zebrałeś, no to się zapada.
Aha, bo myślałem, że to kolejne. Dobra, dobra.
Olej te beczki, kamienia zbieraj.
Dobra. I no wrócę. Siekierę da się naprawić, czy muszę nową zrobić?
Musisz mieć stół do naprawiania.
Aha.
Rób, no się nie opyla, naprawiaj tego gówna.
Dobra. Beczunie. Nitki. I rozwaliła mi się siekierka. Nie wiem, czy... No, nie skraftuję siekierki, bo tobie dałem cały ten staw. Ale... Mam te kilofy. Kilofami też mogę, nie?
A.
Tak jest. Plandeka. Tutaj drewno mi z tego wypadło, 145. Ha. Skąd oni wiedzieli, że ja potrzebuję drewno na siekierę? Mhm, tylko że ja potrzebuję 200. Dobra, wracam do ciebie, zrzucam się i idę murzynić.
Ja zamknąłem drzwi na klucz, nie wejdziesz.
Jak coś zamknął? Przede mną, że zamknął? Pogięło cię?
Ale to PL było w takim jakby nawiasie, tak?
Nie.
Nie wiem, to...
Stary, tu są beczki, beczek, a beczek tu jest. Kolejne. Butla. Lina. Radiale. Batonik.
A nie dacie rady sprawdzić, ile osób teraz jest?
No ja teraz nie dam rady.
Już wychodzę.
Dobra, a ja idę do rozgwiazdy. Ją znajdę. A, gdzieś tu chyba. Chyba ją nawet widzę.